Cześć, Michał z grill trzysta sześćdziesiąt kropka p l. Będziemy dzisiaj grillowali wyjątkowy kawałek mięsa. To cięcie nazywa się tomahawk i nie będziemy skalpować, będziemy grillować. Co jeszcze o naszym wspaniałym tomahawku? Mięso to pochodzi z polskiej hodowli z Pniew. Było sezonowane dwoma metodami, na sucho i na mokro. To cięcie tomahawk to jest antrykot z kością żebrową. Ciężko taki kawałek bewsztyka dostać gdzieś w normalnym sklepie, dlatego zgłoście się do swojego rzeźnika. Ja akurat skorzystałem z uprzejmości sklepu bewsztyk kropka p l. Zdecydowanie Wam polecam, są w stanie uciąć każdą grubość, jaką sobie zażyczycie. Do przygotowania tomahawka będę potrzebował mieszanki przypraw. Tak, świeżo starty kumin, sól gruboziarnista, rozmaryn, sól czosnkowa, pieprz cayenne, cukier brązowy i świeży pieprz. Mieszamy wszystkie przyprawy ze sobą. Naszego steka polewamy olejem i sypiemy mieszanką przypraw. Nie martwcie się, przy takim steku nie ma możliwości, żeby ta warstwa była zbyt gruba. Chodzi o to, żeby zrobiła nam się chrupiąca skórka i jak najmniej soków w trakcie grillowania wypłynęło na zewnątrz. Steka grillujemy metodą bezpośrednią. Tu akurat mam kratkę sear grate, czyli nie będziemy musieli go przekładać na zakładkę, tylko będzie sobie leżał dwie i pół minuty, trzy minuty z jednej strony i później trzy minuty z drugiej strony. Wrzucamy na ruszt. Zamykamy, za trzy minuty będziemy go obracali. Naszego tomahawka będziemy podawali tylko i wyłącznie z kukurydzą. Ja użyję tutaj kukurydzy cukrowej, wcześniej gotowanej, a teraz wrzucę ją na grilla.
Steka musimy teraz odłożyć na strefę pośrednią. Jakieś dziesięć minut, żeby sobie doszedł w środku. Żebyśmy wiedzieli, jaka jest temperatura wewnątrz i stopień wysmażenia, użyjemy termometru. Aktualnie stek ma trzydzieści stopni w środku. Chcemy, żeby osiągnął pięćdziesiąt trzy stopnie, ale to jest około dziesięć do piętnastu minut. Bądźmy cierpliwi, bo ja już bym jadł, ale no, musimy dać stekowi odpocząć, żeby wszystkie soki równomiernie rozłożyły się w środku. Dlatego dziesięć minut pod przykryciem i będziemy mogli konsumować. Na wierzch steka możemy dać masełko, ono nam się fajnie roztopi i posypać to delikatnie ziołami. <laughs> Wygląda wspaniale, ja już bym jadł. <clears throat> I chyba to zaraz zrobię. <laughs> Stek ma idealne wypieczenie, skórka jest chrupiąca. Zobaczcie sami. Zachęcam do skorzystania z tego przepisu, jest bardzo prosty. Musicie się tylko zgłosić do swojego rzeźnika i poprosić o takie cięcie mięsa. Smacznego. Stek tomahawk, indyjski przysmak. Niam, niam. O ja. Mega delikatne, soczyste, cudowne. Jeżeli szukasz jakichś ciekawych przepisów i inspiracji na swoją imprezę grillową, zapraszam na mój kanał Grill trzysta sześćdziesiąt na YouTubie. Niech moc grilla będzie z Wami. Michał Dobosz. Pozdrawiam. Strzała.